Czy słyszałeś o tym, że słynny Juliusz Cezar, zanim został Cezarem, jakiego dzisiaj znamy, odwiedził Aleksandrię w Egipcie i kiedy stanął przed pomnikiem swojego największego idola, Aleksandra Wielkiego, to się rozpłakał? Ponieważ był wtedy w tym samym wieku, w którym Aleksander, kiedy zmarł, a w porównaniu z nim nie osiągnął absolutnie nic znaczącego w życiu. Ponieważ jego mentalność była absolutnie high performance. Dlatego interesowało go wyłącznie pierwsze miejsce. Legenda głosi, że kiedy Cezar był jeszcze zwykłym generałem i dowodził legionami podczas podbojów Galii, czyli dzisiejszej Francji, dla tych mniej kumatych, pokazał na jakąś malutką wioskę i powiedział, że wolałby być pierwszą osobą w tej wiosce niż drugą w Rzymie. I jak wiemy z historii, był gotów postawić dosłownie wszystko na szali, by ten cel osiągnąć. Ponieważ jak sam często powtarzał, życie to tylko moneta, za którą kupuje się chwałę.